Michał Probierz odpowiedział na słowa Roberta Lewandowskiego po meczu z Maltą. Kadrę porównał do przyprawy takiej kuchennej, no i chyba bagatelizuje sytuację. Siemano, ja jestem Mateusz, a dzisiaj powiemy jeszcze na temat. Argentyna zdemolowała Brazylię i awansowała na mundial, a Emiliano Martinez znów zaczął pajacować i się popisywać. Trener kazał mu się uspokoić. Selekcjoner reprezentacji Kanady doprowadził do zerwania więzadeł Alphonso Daviesa. Agent piłkarza ostro się po nim przejechał. Thomas Tuchel chce zmian w kalendarzu piłkarskim, a FIFA rozda klubom miliard dolarów. Dosłownie. To są osoby, które ostatnio do nas dołączyły. Bardzo Wam za to dziękuję. A jeżeli Wy także chcecie być na bieżąco z tym, co dzieje się w świecie piłki nożnej, zachęcam do dołączenia do nas, klikając dzwoneczek. Życzę Wam miłego dnia, no i zapraszam do oglądania. Bayern Monachium ma gigantycznego pecha. Z właśnie zakończonej przerwy reprezentacyjnej dwóch ich piłkarzy powraca z kontuzjami. Gwiazda Południa w oficjalnym komunikacie poinformowała, że Dayot Upamecano wypada z gry na kilka najbliższych tygodni. Otóż ma problem z lewym kolanem, a wielki wpływ na tą kontuzję na pewno miał mecz z reprezentacją Chorwacji, kiedy to Francuz spędził na murawie pełne sto dwadzieścia minut. Zdecydowanie większe problemy, ale jeszcze większe kontrowersje pojawiły się w związku z urazem Alphonso Daviesa, który zerwał więzadła krzyżowe. Już po upływie dwunastu minut spotkania U S A na murawie rozegrał się prawdziwy dramat i Alphonso Davies nie był w stanie kontynuować gry. Na pewno przystąpił do tego meczu zmęczony, gdyż rozegrał pełne dziewięćdziesiąt minut z Meksykiem, a jeszcze wcześniej w Bayernie Monachium praktycznie każdy mecz grał od deski do deski. No i tutaj pojawia się problem, z tego powodu, że agent piłkarza nie pozostawił na trenerze reprezentacji Kanady, ale i całym sztabie medycznym suchej nitki. Dowiadujemy się, że Alphonso Davies zaraz po meczu z Meksykiem zgłaszał trenerowi zmęczenie. Mówił, że jest wyczerpany i nie nadaje się do rywalizacji w kolejnym spotkaniu. Dodatkowo agent zawodnika wskazał, że sztab medyczny nie przeprowadził badań, konsultacji i nie wykonał odpowiedniej diagnostyki zaraz po meczu z Meksykiem. Co najgorsze, to sztab medyczny reprezentacji Kanady nawet początkowo nie zdiagnozował zerwanych więzadeł, a trener po meczu mówił, że ten uraz nie wygląda na poważny. Jest to dramatyczna sytuacja dla samego piłkarza, który przeszedł już operację, a tym samym zakończył sezon i powróci do gry najwcześniej w październiku, choć są to bardzo optymistyczne założenia. A co wy uważacie o tym, że trener posłał Alphonso Daviesa do rywalizacji, nawet pomimo tego, że sam piłkarz od samego początku zgłaszał problemy? Dajcie znać na dole w komentarzu. Reprezentacja Argentyny po awansie Japonii, Iranu i Nowej Zelandii staje się kolejną reprezentacją, która wywalczyła awans na przyszłoroczny mundial. Tak naprawdę to pewni awansu byli już przed rozpoczęciem spotkania z Brazylią, ponieważ w meczu Boliwii z Urugwajem padł remis. Być może dzięki temu, że nie musieli się już martwić o wynik meczu z Brazylią, to podeszli do tego meczu na totalnym luzie i pewnie wygrali cztery do jednego.
Tym samym po raz pierwszy w historii Canarinhos przegrali dwa mecze eliminacyjne z reprezentacją Argentyny. Praktycznie już po pierwszej połowie tego spotkania wiedzieliśmy, kto wygra, gdyż Argentyna prowadziła trzy do jednego, a rywale praktycznie nie stwarzali zagrożenia. Samo spotkanie, jak zawsze pomiędzy tymi reprezentacjami, było bardzo agresywne i sędzia pokazał aż dziesięć żółtych kartek. Uszczypliwy był Raphinha, jak i Leonardo Paredes. Ten pierwszy zaczął, mówiąc do piłkarza A S Romy, że jest kiepski, na co Leonardo Paredes mu odpowiedział, że to on wygrał Puchar Świata, a także dwa razy Copa America, a on zero. Przy prowadzeniu cztery do jednego zaczął się popisywać Emiliano Martinez. Przyjął sobie piłkę, pożonglował w polu karnym, no i dopiero wtedy kontynuował grę. Mógł sobie tego oszczędzić, gdyż było to na pewno nieładne i takie prowokacyjne zachowanie bramkarza. Nawet trener reprezentacji Argentyny, czyli Lionel Scaloni, się zdenerwował i kazał mu zaprzestać. A tak ten mecz skomentował Vinicius Junior. Nie zagraliśmy na poziomie, jakiego od nas oczekują. To boli, bo wiemy, ile znaczył ten mecz dla Brazylii. Musimy wziąć odpowiedzialność za tę porażkę i pracować, żeby to się nie powtórzyło. Argentyna już pewna awansu nie musi się martwić, ale sytuacja od drugiego do szóstego miejsca jest bardzo napięta. Ekwador i Kolumbię dzielą tylko trzy punkty, a sama Brazylia po pięciu porażkach i dwóch remisach zajmuje pozycję numer cztery. Przypominam, że najlepsza szóstka ma bezpośredni awans, a ekipa, która znajdzie się na miejscu siódmym, weźmie udział w barażach. Coraz więcej mówi się o zmianie kalendarza piłkarskiego i odciążeniu piłkarzy. Ci, którzy grają w topowych klubach, praktycznie co trzy cztery dni rozgrywają spotkania, nie mając ani czasu na odpoczynek i odpowiednią regenerację. Do tego dochodzą jeszcze zgrupowania reprezentacyjne i kolejne formaty rozgrywek wymyślane przez UEFA i FIFA. Thomas Tuchel, czyli obecny selekcjoner reprezentacji Anglii, interweniował i apeluje do FIFA, jak to określił, o wyrównanie kalendarza w czerwcu. Niemiec uważa, że piłkarze potrzebują kilku tygodni odpoczynku po zakończeniu sezonu, no a obecnie sytuacja wygląda tak, że kończą sezon i piłkarze już po kilku dniach lecą na zgrupowanie kadr narodowych. W tym roku zgrupowanie rozpocznie się w okolicach drugiego trzeciego czerwca, a zakończy po dziesiątym. Wtedy od razu część zawodników powraca do drużyny na klubowe mistrzostwa świata i znów mamy kolejny miesiąc ganiania za piłką. Ponoć rozwiązaniem tego problemu miałoby być przesunięcie czerwcowego zgrupowania na końcówkę maja, no ale tutaj pojawia się następny problem, z tego względu, że wiele ligowych zmagań kończy się właśnie w ostatnim tygodniu maja. Jak to jest wygrać dość ważny mecz, a po kilku godzinach pożegnać się z pracą? O tym właśnie przekonał się Paulo Bento, który został zwolniony z funkcji trenera Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Jego piłkarze rzutem na taśmę wygrali z Koreą Północną dwa do jednego po golu w doliczonym czasie gry. Jednak jak okazało się po kilku godzinach, to nie wystarczyło do zachowania posady.
Jeszcze we wcześniejszym meczu ulegli Iranowi dwa do zera, który już zapewnił sobie awans. Obecnie znajdują się na trzeciej pozycji, która nie daje bezpośredniego awansu, ale do drugiego miejsca, które daje taki awans, tracą tylko cztery punkty. Co więcej, to z Uzbekistanem zagrają w czerwcu, więc szanse na bezpośredni awans dalej istnieją i są w ich rękach. Zwolnienie dzień po wygranym meczu budzi oczywiście zdziwienie, ale może sugerować, że tak naprawdę ta decyzja została podjęta wcześniej i władze federacji po prostu czekały do zakończenia zgrupowania, aby ogłosić tą informację. sto dwadzieścia pięć milionów dolarów, aż tyle może zgarnąć wygrany klubowych mistrzostw świata już za kilka miesięcy. Wczoraj dowiedzieliśmy się, ile wynoszą nagrody i jak będą rozdzielane. Tutaj trzeba przyznać, że FIFA nie szczędzi na nagrodach ani na promocji samego wydarzenia, gdyż do podziału między klubami został przekazany okrągły miliard dolarów. Wspomniane sto dwadzieścia pięć milionów euro trafi do wygranego, ale nawet drużyna, która nie wygra na tym turnieju jednego meczu, nie powróci do domu z pustymi rękoma. Na konto każdego klubu wpadnie gwarantowane dwanaście milionów osiemset dziesięć tysięcy dolarów do nawet trzydziestu jeden milionów stu dziewięćdziesięciu tysięcy dolarów, oczywiście w zależności od klubu. Lepiej będą wynagradzane te zespoły, które bardziej przyczyniają się do promocji tego wydarzenia, a gorzej te kluby mniej znane, które nie wnoszą tak dużej wartości marketingowej. W fazie grupowej dodatkowo będzie wynagradzane zwycięstwo, jak i remis odpowiednio kwotą dwóch i miliona dolarów. Za awans do jednej ósmej kluby otrzymają siedem i pół miliona dolarów, za awans do ćwierćfinału niemal dziewiętnaście milionów, za półfinał dwadzieścia jeden milionów dolarów, finalista, który przegra finał, otrzyma trzydzieści milionów dolarów, a wygrany całego turnieju czterdzieści milionów dolarów. Jak się okazuje, to FIFA nie zapomniała także o klubach, które nie będą brały udziału w tym wydarzeniu i przewidziała dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów w ramach płatności solidarnościowych. Na razie nie ujawniono, na jakiej zasadzie fundusze będą rozdzielane i kto je otrzyma. Wypowiedź Roberta Lewandowskiego po meczu z Maltą była na pewno szczera, ale też poniekąd podważyła pozycję Michała Probierza jako selekcjonera reprezentacji Polski. Lewy stwierdził, że czeka nas jeszcze dużo pracy, że trzeba pracować nad rozegraniem, schematami i że mamy jednak jakąś bazę, aby coś zacząć budować. No okej, taka wypowiedź mogłaby się pojawić po pierwszym zgrupowaniu Michała Probierza, ale on piastuje to stanowisko od dwudziestego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Sam zainteresowany, zapytany o słowa Roberta Lewandowskiego, tak odpowiedział. To zawsze kwestia interpretacji tego, co chce się znaleźć. O wielu rzeczach rozmawialiśmy z Robertem, na przykład, że brakuje młodzieży. Też byśmy chcieli, żeby było w kadrze sześciu, siedemnasto, osiemnastolatków, którzy grają regularnie w klubach, ale nie ma takich piłkarzy. Z kadrą jest jak z przyprawą, czasem trzeba dodać, czasem odjąć. Nie mamy mikrocykli, że ktoś ma tydzień na pracę. O wielu rzeczach mówię sam, że mamy problem z dograniem piłki, z wykorzystaniem sytuacji. Śmiejemy się z niektórych rzeczy, a Anglia też wygrała z Maltą dwa do zera, a z Łotwą trzy do zera.
W mojej opinii porównywanie się do reprezentacji Anglii jest dość niepoważne i brzmi jak bagatelizowanie problemu. Brzmi to tak, jakby Probierz chciał powiedzieć, że skoro reprezentacja Anglii także wygrywa z Maltą dwa do zera, no to czego oczekiwać od nas? Postanowiłem sprawdzić, jak tak naprawdę wyglądał mecz pomiędzy Anglią a Maltą w eliminacjach do Euro, a jak mecz biało-czerwonych z Maltą. Co też bardzo istotne, to oba te mecze zakończyły się porażką Malty dwa do zera. Anglia w tym meczu posiadała piłkę przez siedemdziesiąt pięć procent czasu gry. Oddali jedenaście uderzeń na bramkę, z czego tylko trzy były celne. Piłkarze wtedy jeszcze prowadzeni przez Garetha Southgate'a wykonali osiemset czterdzieści osiem podań przy celności dziewięćdziesięciu dwóch procent, natomiast Malta nie oddała nawet jednego celnego uderzenia. Z kolei w meczu na Stadionie Narodowym reprezentacja Malty oddała trzy celne strzały, natomiast my oddaliśmy ich aż dwadzieścia osiem, aż dwanaście celnych, a piłkę posiadaliśmy przez pięćdziesiąt osiem procent czasu gry. I do tego wykonaliśmy pięćset trzydzieści trzy podania z celnością osiemdziesięciu siedmiu procent. Wydaje mi się, że zdecydowanie to wskazuje na brak naszej skuteczności. A co wy uważacie o tych statystykach? Dajcie znać na dole w komentarzu. No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. O godzinie dwudziestej pierwszej zaległy mecz w La Lidze, czyli F C Barcelona kontra Osasuna. Na dziś to koniec. Jeżeli dowiedzieliście się czegoś nowego, będzie mi bardzo miło, jeżeli go ocenicie i zdecydujecie się na dołączenie do nas, klikając dzwoneczek. Zachęcam do obejrzenia tego poprzedniego filmu. Życzę wam miłego dnia i do zobaczenia. Cześć!